Pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sali Senatu Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej w Jeleniej Górze odbyło się spotkanie z prezesem Stowarzyszenia Biegu Piastów, panem doktorem Maciejem Pawłowskim, w celu podsumowania współpracy w organizacji czterdziestego trzeciego Biegu Piastów oraz wręczenia certyfikatów studentom wolontariuszom i ich opiekunom. To sympatyczne spotkanie swoją obecnością zaszczycili pan rektor profesor doktor habilitowany Marian Ursel oraz pani dziekan Wydziału Przyrodniczo-Technicznego doktor nauk medycznych Wioletta Palczewska. Przypominamy, że na tegorocznym Międzynarodowym Święcie Biegówek w Jakuszycach studenci fizjoterapii świadczyli usługi w zakresie masażu, studentki filologii germańskiej wspierały językowo punkt informacji turystycznej, a studenci dziennikarstwa zbierali materiały do relacji z wydarzenia. W sumie wręczono trzydzieści trzy certyfikaty i zestawy upominkowe. Dziękujemy za duże zaangażowanie oraz miłą i owocną współpracę.